No, witam Was, siosiu Dorosiu i wujku Wadrusiu i Paulinkę Łukaszka i ogólnie od razu siostrze, znaczy kuzynkę Asię i Sysia. Mam tutaj taki piknik w Warszawie, robię taki piknik prosto z Warszawy, ze stolicy, się, że pogoda jest piękna, super, cała pogoda taka. I prosto specjalnie nagrywam się tutaj właśnie z Warszawy, tutaj dla Was, yy, siosiu, wujku i dla Ciebie Asiu i Sysiu. Ogólnie macham tutaj prosto ze stolicy, ukochanej Warszawy po prostu. No, siosiu, Warszawa, no, Warszawa górą, no. Moje spełnienie marzeń było po prostu kiedyś przyjechać do Warszawy, no i spełniło się. No, w latach siedemdziesiątych nie spełniło mi się, jak byłem dzieckiem, osiemdziesiątych też nie, ale w końcu spełniły się moje marzenia i po raz raz jestem już w Warszawie. No, jestem no, właśnie, no, w niedzielę, raczej w poniedziałek już wracam do Bogatyni, właśnie na Dolny Śląsk. No, także się do poniedziałku. W poniedziałek rano mam pociąg o siódmej ileś, tam do Wrocławia, później tam mam przesiadkę na K D ze Wrocławia Głównego na Zgorzelec i ze Zgorzelca autobusem na Bogatynię. No, no to tu macham i pozdrawiam Was tutaj siosiu i wujku, i Asiu, i Sysiu. Pozdrawiam Was wszystkich i wszystkiego i dużo słońca, uśmiechu, pogody i wszystkiego dobrego Wam wszystkim z samego serca. Prosto ze stolicy Polski, z Warszawy, województwa mazowieckiego. No.